I mój... Dzwonimy pod taki numer.
Ostatnio ja nagrywałem na TikToka.
No i teraz Szymon, wpisuj ten numer. Będziecie wszystko widzieć. Mamy w to wyjebane.
jeden, osiem, zero, jeden, osiem, dwa, zero, dwa, trzy, sześć, zero.
Dobra, dzwonimy, dzwonimy, dzwonimy.
Dzwonić? Dzwonię. Czemu ty go blokujesz?
To nie jest ten, bo to nie jest ten. To było zero dwa sześć. No dobra, czekaj, patrz. zero jeden i tam było zero jeden
Źle już wpisałeś.
zero
dwa, osiem, dwa, zero.
osiem dwa zero.
A z myślnikami. Bo u mnie, u mnie automatycznie z myślnikami jest.
No jest. Um, dobra, i zero dwa trzy sześć. Stany Zjednoczone. Dobra, lepiej zapal światło.
A to są dwa? No nie, nie zapalaj.
Nie, bo jest... Dobra, wiatrak, bez wiatraku. Mamy otwarte... Nie, nie mamy otwartego, dobra. Hu, dzwonimy.
Co ja miałem? Ja mam w telefonie chyba go zapisanego, bo nie usuwałem.
Tak, masz. Jak coś, no to dla bezpieczeństwa.
To usuń, to usuń jeszcze raz nagrywam.
Nie, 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 dawaj, chodź. Nic nie będę robił.
Mam.
Dobra.
dwa, trzy, sześć, zero na końcu.
Dobra.
To się nagrywa dalej?
Mhm. Dawaj.
dwa, trzy, sześć, zero na końcu.
Okej. No dobra. A ja mam go zablokowanego.
zero, jeden, osiem, zero, jeden, osiem, dwa, zero, dwa, trzy, sześć, zero. Ja zadzwonię.
Okej. No dobra, ale widzimy, że... Nie, bo już miałem go zablokowanego. Dobra, nieważne. Dobra.
Chyba nie jest zapisane.
Wow.
Zadzwoniłem po tamten drugi? Dawaj, ja dzwonię z mojego, bo ja nie mam małego jak ty.
Dobra.
Ty to dalej na kogo to myślisz?
Na YouTube'a.
A, to na YouTube.
Jak coś, to tego YouTubera Nie promujemy, po prostu tak o.
No ten youtuber po prostu nam pokazał te numery i ode mnie odebrał.
Tak, to prawda.
To nie mogę jednego numeru usunąć jego.
Chyba ten. Ale raczej nie. Musi być taka krzywa morda.
Istnieje wiele różnych typów traderów. Ci, którzy ufają swoim
Ale spokojnie, to nie jest jego promowanie.
No tak.
Tak, to to. I posłuchajcie.
Ja miałem to samo.
Mhm.
Dobra, odejdź. Kolejny musimy, bo tamten już testowaliśmy.
Nie. Mówiłem, że tu zero dwa trzy sześć trzy.
No to dobra, zero, jeden, zero, zero, osiem, zero, jeden, osiem, dwa, zero, dwa, zero.
Nie. Patrz. Plus jeden osiem zero jeden.
Dobra, zero, dwa.
trzy zero dwa sześć trzy. Dzwonimy, dawaj. Na głośno mówiący daj.
On to... No czemu się rozłączył?
No teraz chciałem coś powiedzieć, serio. To jest creepy.
Czemu?
Nie wiem. To jest takie creepy, co nie?
Nie, ja zdążyłem zadzwonić do końca.
Ej, ale teraz znów się czujesz obserwowany?
Nie. A ty? Ja dzwonię jeszcze raz.
Spierdalaj.
Pierdamy.
<laughs> I piła.
Hello? Rozłączył się debil.
No więc tak to wygląda, więc my się z wami żegnamy. Nara.